Czy pokój na Ukrainie będzie gwarantować stacjonowanie tam europejskich, w tym polskich żołnierzy? Tego typu sugestie coraz częściej pojawiają się w przestrzeni publicznej i w tym odcinku chciałbym, abyśmy przyjrzeli się, jakie są dokładne źródła tego typu doniesień oraz z czego wynika i do czego może doprowadzić tego typu schemat myślenia, proponowanie tego typu gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Serdecznie zapraszam. Tradycyjnie już przypominam o tym, że partnerem kanału jest firma XTB. Za pomocą aplikacji XTB możesz stworzyć dopasowany do siebie plan inwestycyjny, mogący pomóc Ci zautomatyzować oszczędzanie. A teraz w ofercie XTB znajdziesz także IKE, czyli indywidualne konto emerytalne. Link w opisie filmu. By wiedzieć dokładnie, o czym dziś rozmawiamy, zacznijmy od przytoczenia konkretnych wypowiedzi dotyczących przyszłości gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. 6 listopada w The Wall Street Journal ukazał się artykuł z wypowiedziami jednego z doradców prezydenta Donalda Trumpa. Rzecz jasna, najłatwiej byłoby przytoczyć wyłącznie kontrowersyjną wzmiankę o Polsce i emocjonalnie bić na alarm, ale chciałbym wykorzystać ten przykład, by pokazać Wam, jak ważne jest to, by tak wrażliwe sprawy przedstawić w odpowiednim kontekście. Po pierwsze, warto zwrócić uwagę na to, że mówimy o wypowiedzi anonimowego doradcy. Po drugie zaś, sam doradca w pierwszej części artykułu podważa swoją wiarygodność w kwestii opowiadania o szczegółach planu Trumpa wobec Ukrainy. Mówi, i tutaj cytat: każdy, bez względu na to, jak wysoko stoi w kręgu Trumpa, kto twierdzi, że ma inne zdanie lub bardziej szczegółowy wgląd w jego plany dotyczące Ukrainy, po prostu nie wie, o czym mówi lub nie rozumie, że Trump podejmuje własne decyzje w kwestiach bezpieczeństwa narodowego, często w danej chwili, szczególnie w tak kluczowej kwestii jak ta. Teraz przejdźmy do jednej z wersji planu, w którym swoją rolę ma odegrać m.in. Polska. Jeden z pomysłów zaproponowanych w biurze Trumpa, szczegółowo opisany przez trzy osoby bliskie prezydentowi elektowi i wcześniej nieujawniony, zakładałby, że Kijów zobowiąże się do nieprzystępowania do NATO przez co najmniej 20 lat. W zamian Stany Zjednoczone będą nadal pompować broń na Ukrainę, aby odstraszyć przyszły atak Rosji. Zgodnie z tym planem linia frontu zasadniczo zostanie zablokowana, a obie strony zgodzą się na 800-milową strefę zdemilitaryzowaną. Kto będzie patrolował to terytorium, pozostaje niejasne, a jeden z doradców powiedział, że siły pokojowe nie będą obejmować wojsk amerykańskich ani nie będą pochodzić z finansowanego przez USA organu międzynarodowego, takiego jak Organizacja Narodów Zjednoczonych. Teraz przechodzimy zaś do kluczowego fragmentu, więc proszę o wzmożoną uwagę. Cytat. Możemy przeprowadzić szkolenie i inne wsparcie, ale lufa karabinu będzie europejska, powiedział członek zespołu Trumpa. Nie wysyłamy amerykańskich mężczyzn i kobiet, aby podtrzymywać pokój na Ukrainie i nie płacimy za to. Niech zrobią to Polacy, Niemcy, Brytyjczycy i Francuzi.
Warto podkreślić obecność zdania i nie płacimy za to, bo w części polskich opracowań ten fragment cytatu magicznie znika. Nie ma jednak żadnych wątpliwości, że sugestia, że odpowiedzialność za podtrzymanie pokoju będzie spoczywała nie na Amerykanach, ale na Europejczykach, jest tutaj jednoznaczna. Podobnie zresztą jak w artykule z Financial Times. Tekst, który również odbił się sporym echem, to wywiad z estońskim ministrem spraw zagranicznych, który sądzi, że substytutem członkostwa w NATO może być obecność zachodnich żołnierzy na Ukrainie. Wiem, że sporo dziś tych cytatów, ale chciałbym dokładnie przedstawić Wam stan dyskusji, więc pozwólcie na jeszcze jeden fragment. Minister powiedział, że dla Europejczyków byłoby to naprawdę, naprawdę, naprawdę skomplikowane, by zapewnić Ukrainie gwarancję bezpieczeństwa bez wsparcia ze strony USA, również dlatego, że NATO mogłoby zostać wciągnięte w starcie z siłami rosyjskimi. I nieco dalej. Niektórzy analitycy uważają, że wszystkie europejskie wysiłki na rzecz wsparcia Ukrainy mogłyby zostać zorganizowane przez koalicję chętnych, zaczynając od Polski i kierowanych przez Wielką Brytanię połączonych sił ekspedycyjnych, grupy obronnej, do której należą państwa nordyckie i państwa bałtyckie oraz Holandia. Kraje te spotykają się w Tallinie w przyszłym tygodniu. Jak powiedział Tsahkna, czyli estoński minister, niezbędne byłoby to, aby Francja i Niemcy również włączyły się do akcji. Wybór Trumpa na prezydenta przyspiesza dyskusję na temat zakończenia wojny i w naturalny sposób w konsekwencji prowadzi do konkretyzacji dyskusji na temat gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, czyli przyszłej architektury bezpieczeństwa całej Europy, ale przede wszystkim oczywiście naszej części tego kontynentu. I to w naturalny sposób pokazuje również, jak bez sensu była dyskusja na temat gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, która opierała się na politycznych deklaracjach dalszego wspierania Ukrainy w razie kolejnej agresji rosyjskiej. Taka architektura bezpieczeństwa, było to jasne, że będzie po prostu niestabilna. I teraz ta dyskusja w pełni pokazuje, jak to jest skomplikowany przedmiot, jak ważny, jak kluczowy dla przyszłości naszego kontynentu, no ale też to pokazuje, jak niesłychanie trudno będzie stworzyć taką architekturę bezpieczeństwa, która będzie trwała, która wytrzyma próbę czasu. Bo odpowiedzialność za właśnie owe gwarancje bezpieczeństwa, czyli za stabilizowanie sytuacji bezpieczeństwa w naszej części Europy, jest teraz jak taki gorący kartofel, przerzucany z rąk do rąk. Nikt nie chce brać na siebie ryzyka. Trzeba więc bardzo uważać, by z tym gorącym kartoflem nie zostać w ręku samemu. Sprawa dotyka sedna dyskusji na temat przyszłości Europy. Przyjmijmy założenie, moim zdaniem uprawnione, że dopóki Rosja będzie chciała podporządkować sobie Ukrainę, a chce od kilkuset lat i nie zanosi się tutaj na zmiany, oraz dopóki Ukraina nie chce być Rosji podporządkowana, stale będą istniały warunki przynoszące istotne prawdopodobieństwo kolejnych wojen. Drugim założeniem jest to, że po tej fazie wojny będzie istniało niezależne od Rosji ukraińskie państwo. Rosjanie po 1000 dniach wojny i setkach tysięcy zabitych i rannych nie podbili całości Donbasu. Niezależnie od linii rozgraniczenia, niezależnie od tego, kto będzie kontrolował jaki obszar, stworzenie w takich warunkach trwałego pokoju jest niesłychanie trudne.
Odkładając dziś na bok szereg być może ciekawych, ale często mocno oderwanych od realiów scenariuszy, w praktyce, w tych konkretnych okolicznościach stabilizację osiągnąć można wyłącznie poprzez wytworzenie takich warunków, które sprawiają, że kolejna agresja jest dla Rosjan zbyt kosztowna lub zbyt ryzykowna politycznie. W ten sposób wracamy do paradoksu związanego z gwarancjami bezpieczeństwa dla Ukrainy. Im te gwarancje bezpieczeństwa będą silniejsze, tym teoretycznie większe ryzyko będą na siebie brali ci, którzy będą brali udział w tym jakimś rozwiązaniu, w tym jakimś schemacie, ale jednocześnie im silniejsze gwarancje bezpieczeństwa, tym mniejsze ryzyko, że będą kolejne wojny i że Rosja będzie testować te gwarancje bezpieczeństwa. Im słabsze gwarancje bezpieczeństwa, im mniej państw będzie w nich brało udział, albo jeżeli będą to tylko deklaracje polityczne, no to oczywiście mniejsze ryzyko biorą na siebie ci, którzy takie deklaracje składają, ale jednocześnie zwiększa się ryzyko tego, że Rosja będzie tego typu gwarancje bezpieczeństwa testować, albo że w ogóle nie będzie na nie zwracała uwagi. Ale to wszystko wynika z tego, że nikt nie chce brać na siebie ryzyka i to jest absolutnie zrozumiałe. Nie sądzę, by trzeba było tego tłumaczyć, bo wszyscy wy to przecież doskonale instynktownie rozumiecie. Gdy słyszycie o tym, że polscy żołnierze mieliby stacjonować na Ukrainie, to co sobie myślicie? No właśnie, tak myśli absolutnie każdy i tak też zachowują się Amerykanie. Jeżeli ktoś ma gwarantować stabilność bezpieczeństwa, stabilność architektury bezpieczeństwa naszej części Europy, no to na pewno nie my, Amerykanie. Dlaczego mielibyśmy brać na siebie takie ryzyko zupełnie nieproporcjonalne do stawki, biorąc pod uwagę nasze interesy narodowe? Trudno ich za to winić. Przejdźmy zatem do roli Polski, która zawsze jest w gronie tych, które miałyby brać udział w tym schemacie gwarantującym czy stabilizującym bezpieczeństwo w naszej części Europy. Nie wiem, czy pamiętacie, chyba jeszcze nawet w 2022 roku, w drugiej części 2022 roku powstała taka koncepcja zespołu pod przewodnictwem byłego szefa NATO Rasmussena. Tam również właśnie całość opierała się na jakiejś koalicji chętnych. W gronie tych chętnych oczywiście miała się znaleźć Polska, bo my zawsze wrócimy do tego pytania. Zawsze wrócimy do pytania o tym, w jaki sposób stabilizować bezpieczeństwo. Dopóki Rosja jest Rosją, a Ukraina Rosją nie jest, to trzeba znaleźć odpowiedź na to pytanie, a jeżeli nie ma odpowiedzi na to pytanie, to Ukraina z czasem Rosją się po prostu staje. No i Amerykanie mówią, że absolutnie nie będziemy brać na siebie ryzyka poprzez obecność naszych żołnierzy na Ukrainie, że możemy wspierać sprzętem, ale no nie będzie, stawka jest tutaj dla nas zupełnie nieproporcjonalna do ryzyka. Trudno im się dziwić, mówią o tym otwarcie, że to jest przede wszystkim europejski problem i oczywiście mają rację. No to w takim razie szukamy chętnych w Europie. Kto pierwszy? No właśnie. Trudno się dziwić państwom, że będą bardzo sceptycznie patrzeć na pomysły, by to ich żołnierze stacjonowali, rozgraniczali front wojny, która pochłonęła już tak wielką liczbę ofiar. I w ten sposób przejdźmy do strategii, którą bardzo wyraźnie przyjęła Polska, podchodząc właśnie do tego zagadnienia. Polska stara się o to, by niezależnie od tego, jak ostateczne rozwiązanie będzie wyglądało, było wspólne, zbudowane w ramach jak najszerszego porozumienia. Tu warto zwrócić uwagę na spotkanie ministrów Polski, Włoch, Hiszpanii, Francji, Niemiec i Wielkiej Brytanii, jakie odbyło się w Warszawie.
Jak również na zapowiedź przyszłotygodniowego spotkania w Szwecji w formacie państwa bałtyckie, skandynawskie, Polska i Ukraina. Jeśli pamiętacie materiał z pierwszej połowy tego roku o nowym priorytecie w polityce regionalnej, to doskonale wiecie, że przygotowanie tego formatu znalazło się w centrum polityki zagranicznej w pierwszych miesiącach nowego rządu. Premier Tusk pisze wprost: Zachód musi mieć jednolite stanowisko dotyczące wsparcia Ukrainy i wspólnego bezpieczeństwa. Problem w tym, że o takie jednolite stanowisko będzie oczywiście niesłychanie trudno, jeżeli w ogóle to jest możliwe. I w ten sposób wracamy do tej fundamentalnej różnicy w postrzeganiu zagrożenia między wschodem a zachodem kontynentu. Do tego zagadnienia, które omawiałem tutaj już, wydaje mi się, być może to już było nawet lata temu, czas dosyć szybko leci, które jest tą fundamentalną kwestią, która może zadecydować o tym, czym będzie Europa, czy integracja europejska będzie kontynuowana, czy ten projekt w ogóle ma szansę powodzenia. Postawienie w tej rozgrywce na budowę porozumienia z państwami skandynawskimi oraz bałtyckimi, które podobnie widzą zagrożenie, trzeba uznać za bardzo dobre zagranie, szczególnie że nie jest to działanie ad hoc, a wcześniej przygotowany format. Niestety nie usuwa to dylematu, przed którym stanie Europa. Czy konstruując jakiś pomysł na stabilizację architektury bezpieczeństwa postawić na rozwiązanie szerokie, takie, na które są w stanie zgodzić się wszyscy bądź niemal wszyscy, ale wtedy będzie to rozwiązanie słabsze, mniej konkretne, czy też postawić na twarde gwarancje bezpieczeństwa, ale tu już z pewnością w ramach jakiejś koalicji chętnych, o czym cały czas się pisze, co oczywiście prowadzi do spotęgowania już i tak wielkiej różnicy w poziomie ryzyka, jakie biorą na siebie różne części tej samej wspólnoty gospodarczej. Jeśli Wschód nie przekona Zachodu do stworzenia trwałego systemu odstraszania Rosji, jeśli stale wschód kontynentu będzie nie tylko w ciągłym zagrożeniu, ale też będzie stale obciążony większymi kosztami, to z czasem pod znakiem zapytania stanie integracja europejska. W takich warunkach nie będzie się dało funkcjonować w ramach jednego organizmu gospodarczego czy jednego rynku. Stawka tej rozgrywki jest potężna. Jeśli Europa chce być graczem na światowej scenie, to nie może dać się zastraszać Rosji z gospodarką wielkości włoskiej. Jeśli na to pozwoli, jeśli w wyniku tej wojny nie zobaczymy co najmniej, podkreślam co najmniej, kategorycznego odrzucenia jakichkolwiek wątpliwości co do statusu państw będących już w NATO i w Unii, to trudno zjednoczonej Europie wróżyć świetlaną przyszłość. Tutaj naprawdę nie chodzi tylko o Ukrainę. Kwestia przyszłej architektury bezpieczeństwa naszej części kontynentu jest kluczowa dla przyszłości Polski i szerzej dla przyszłości Europy. Dla mnie obecnie cały czas wyjściowym scenariuszem na przyszłość jest brak stabilizacji regionalnej architektury bezpieczeństwa przez co najmniej jeszcze kilka lat. To znaczy ja uważam, że obecnie jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że te rozwiązania, które zostaną teraz wypracowane, będą trwałe. To może się zmienić. Sytuacja jest dynamiczna, być może pojawi się jakaś propozycja, która to wszystko wywróci do góry nogami. Natomiast te wszystkie propozycje, które są teraz na stole, no one nie dają rękojmi do tego, by sądzić, że rzeczywiście to będzie to rozwiązanie, które w jakiś sposób trwale ustali reguły gry w naszej części Europy. Wręcz przeciwnie. To znaczy, Obecne dążenie do pokoju, zawieszenia broni, zwał jak zwał na Ukrainie, to nie wynika z tego, że usunięto przyczyny wybuchu tej wojny, ale wynika z tego, wynika ze zmęczenia, z rozciągnięcia zasobów, z tego, że wszyscy mają powoli dość, w tym strony, które tę wojnę prowadzą. Ale jeżeli nie zostaną usunięte przyczyny wybuchu tej wojny, to jedyne, co może uniemożliwić dogrywkę czy kolejną jej fazę, byłoby stworzenie takiej architektury bezpieczeństwa, która odstraszałaby Rosję przed kolejną agresją, która byłaby twarda wobec Rosji w takim sensie, że no, koszty polityczne i koszty wojskowe, koszty militarne byłyby zbyt duże, by ryzykować kolejną ekspansję. Tylko że to wymaga wzięcia na siebie ryzyka. To wymaga ryzyka, którego nikt nie chce dzisiaj na siebie brać i trudno się komukolwiek dziwić, bo Rosjanie zademonstrowali determinację do tego, by swoje cele polityczne osiągać przy użyciu właśnie sił zbrojnych. Zatem w takich warunkach albo do żadnego dealu nie dojdzie, albo deal będzie wyłącznie przystankiem przed kolejną fazą gry o przyszłość naszej części kontynentu i o przyszłość tak naprawdę całej Europy. Tyle, że te warunki mogą się dynamicznie zmienić, więc tej dyskusji na temat tego, jak może wyglądać kształtowanie się architektury bezpieczeństwa naszej części kontynentu, w tym tej architektury bezpieczeństwa, której będziemy częścią, czy będziemy chcieli, czy nie. Tę dyskusję oczywiście będziemy tutaj śledzić cały czas na bieżąco. Serdecznie dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Dziękuję za to, że jesteście z tym kanałem, że wspieracie rozwój kanału Polityka Zagraniczna również za pośrednictwem portalu Patronite. To naprawdę jest dla mnie bardzo ważne. Zachęcam oczywiście do tego wsparcia. No i do zobaczenia następnym razem.